Szczęść Boże, witajcie. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Szczęść Boże, witajcie, kochani. Dzisiejsze słowo, o którym się modlę, to zmartwychwstały. Jest takie podchwytliwe pytanie w teologii zadawane często studentom teologii na egzaminach na przykład czy widział ktoś z martwych wstania i oczywiście odpowiedź jest jedna z martwych wstania nikt nigdy nie widział ale były osoby które widziały zmartwychwstałego no i to jest cały klucz do tej historii i do dzisiejszej ewangelii zmartwychwstały którego, który, który, jest żywym Bogiem, który pokonał śmierć i choć z martwych wstania nikt nie widział i nie ma świadków z wstania, to jednak są świadkowie z martwych wstałego. I kluczem do spotkania naszym dzisiaj ze zmartwychwstałym Panem jest świadectwo świadków z wstałego, czyli świadectwo tych, którzy z Jezusem się spotkali. Zobaczcie, że Jezus w Ewangelii swoim apostołom wyrzucał brak wiary, że nie uwierzyli tym, którzy widzieli go z martwych stałego. To jest bardzo poważny zarzut. Niewiara z powodu tego, że odrzucono świadectwo tych, którzy spotkali Jezusa z martwych stałego. Więc pierwszą i tak naprawdę jedyną drogą do wiary w zmartwychwstanie jest świadectwo tych, którzy spotkali zmartwychwstałego. Więc nie znajdziemy tych, którzy widzieli moment zmartwychwstania, natomiast możemy przyjąć lub odrzucić świadectwo tych, którzy Jezusa spotkali żywego. I dzisiaj się nic nie zmienia. Jesteśmy tymi samymi uczniami, którzy do wiary w zmartwychwstanie i do, tego, i do wiary, że Bóg żyje, że Jezus żyje. Ta droga wiedzie właśnie przez przyjęcie świadectwa tych, którzy widzieli Go zmartwychwstałego. Więc kochani, to Słowo dzisiaj nabiera wartości takiej ponadczasowej. Yy, nie jest wydarzeniem tylko i wyłącznie historycznym, które miało miejsce 2000 lat temu, kiedy zostało wypowiedziane przez świadków stałego właśnie to, że żyje, ale to słowo dzisiaj staje się dla nas słowem na ten moment, dzisiaj, kiedy słyszymy od tych na kartach Pisma Świętego. Od tych, którzy widzieli Jezusa, że on żyje, to to słowo staje się dla nas dzisiaj świadectwem tego, że Jezus żyje. I to dzisiaj Jezus mógłby nam zarzucić brak wiary i wyrzucać nam to, że nie uwierzyliśmy tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. Do nas to dzisiaj Jezus mówi. O kim mówi? O tych świadkach, z którymi się spotkał. Więc świadectwo tych ludzi na kartach Pisma Świętego, którzy widzieli Jezusa Zmartwychwstałego, jest dla nas jedynym świadectwem i jedyną drogą do wiary w Zmartwychwstanie i do wiary Zmartwychwstałego, czyli do wiary w to, że Jezus naprawdę żyje. Życzę sobie i wam, kochani, abyśmy przyjęli to świadectwo tych, którzy spotkali Go żywego, i abyśmy nigdy nie znaleźli się w gronie tych osób, którym Jezus będzie wyrzucał brak wiary z powodu tego, że nie przyjęliśmy świadectwa tych, którzy się z Nim spotkali. Miejmy nadzieję, że ta wiara w nas bardzo mocno będzie żyła i będzie niezachwiana. I na tę drogę przyjęcia prawdy o zmartwychwstałym niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie w głębi.